Moim Państwa gościem jest redaktor naczelny portalu Do Rzeczy, pan redaktor Paweł Lisicki. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
No, dzisiaj wyjątkowo w moim programie będzie troszkę więcej ogłoszeń, ale one również wiążą się z panem redaktorem. Mianowicie na portalu Zrzutka pojawiła się informacja, że pan redaktor zbiera pieniądze na powstanie filmu. I to nie byle jakiego filmu. Można powiedzieć, że jest to film, który będzie mówił o fundamentach naszej wiary. Grób Rybaka. Czy mógłby pan redaktor wyjaśnić? Bardzo proszę.
Znaczy, film jest w całości oparty na książce, którą napisałem, która zresztą jest nie do dostania teraz praktycznie. Nawet sam sprawdziłem <laughs> jakiś czas temu na Allegro, jedyne egzemplarze są chyba po 200 zł, no ale wydawca już obiecał, że w związku z tym przyspieszy produkcję, bo szczerze mówiąc, ja napisałem kilkanaście, właściwie nawet kilkadziesiąt książek. Ta jest chyba najbardziej taką reportersko-śledczą książek z różnych innych, jak na to patrzę, ponieważ ona opowiada o zupełnie mało znanej w Polsce historii, a z pewnego punktu widzenia naprawdę zupełnie wręcz nieprawdopodobnej, a mianowicie chodzi o poszukiwania grobu świętego Piotra. No, większość, myślę, że Polaków jak jedzie do Rzymu i widzi bazylikę świętego Piotra, no to jest bazylika świętego Piotra, zakładają w związku z tym, że jest też tam i grób. No i okazuje się, że tak naprawdę kwestia dotycząca tego, czy ten grób tam był, czy święty Piotr przebywał w Rzymie, czy zginął śmiercią męczeńską, z punktu widzenia historycznego to jest właśnie ta historycznie fascynująca opowieść, która wcale nie jest taka prosta. Trzeba się naprawdę nieźle wysilić, żeby do tego dotrzeć. I w związku z tym książka opisuje, jakby to powiedzieć, na kilku poziomach. Po pierwsze historycznym, czyli opisuje, w jaki sposób prowadzono badania nad tym, gdzie i kiedy i w jaki sposób zginął święty Piotr, nad jego grobem, nad pamięcią pierwszych wspólnot chrześcijańskich i nad tym, jak to narastało. No bo Bazylika Świętego Piotra, o czym myślę, że zakładam, że 90%, tak jak z mojego doświadczenia wynika, 90% osób, które odwiedzają Rzym, nie zdaje sobie sprawy, że ona powstała na terenie starożytnej nekropolii, czyli starożytnego cmentarza, który to starożytny cmentarz z kolei był miejscem, gdzie jeszcze wcześniej odbywało się, w pobliżu niego odbywały się, no my byśmy to nazwali gonitwami albo zawodami sportowymi, tak można by było powiedzieć, czyli znajdował się trochę poza granicami starożytnego Rzymu. I to jest właśnie miejsce, gdzie pochowano najprawdopodobniej świętego Piotra po jego męczeństwie, czyli w roku mniej więcej 64 po Chrystusie. Stopniowo wokół tego grobu byli chowani również inni męczennicy chrześcijańscy, inni chrześcijanie, a także po prostu Rzymianie.
Początkowo mniej zamożni, a potem również po prostu wszyscy inni Rzymianie. I tak się to działo aż do początku IV wieku po Chrystusie, czyli do momentu, kiedy cesarz Konstantyn wydał edykt tolerancyjny i zaczął sprzyjać chrześcijaństwu. I dopiero w tym momencie tak naprawdę przestano chować tam zmarłych i na gruncie, gdzie znajdował się ten starożytny cmentarz, zaczęto wznosić, zasypano go ziemią i na tym gruncie dopiero zaczęto wznosić Bazylikę Świętego Piotra. No i później się okazało, że ten grób, sam grób Świętego Piotra znajduje się bezpośrednio pod ołtarzem bazyliki, tam gdzie teraz znajduje się, to co widać teraz, to znajduje się kolumnada Berniniego, prawda, którą wszyscy wchodząc do bazyliki widzą, no nie sposób nie zauważyć. To jest ta warstwa, nazwijmy ją historyczna. Druga warstwa to jest ta warstwa taka bardziej współczesna, czyli jak się do tego doszło. Bo z czego myślę, że ludzie sobie też nie zdają na ogół sprawy, odkrycie nastąpiło, czy odkrycie grobu i znalezienie resztek kości, relikwii świętego Piotra miało miejsce stosunkowo niedawno, no bo to był rok 1940-41 i stało się to podczas II wojny światowej, czyli już w czasie, kiedy właśnie Włochy Mussoliniego były zaangażowane w wojnę. Pius XII był wtedy papieżem i pod jego przewodnictwem, czyli za jego rozkazu przeprowadzono te badania, które miały charakter taki półoficjalny, półtajny, z bardzo prostego powodu, ponieważ nie było stuprocentowej pewności, co odkryją archeologowie, a Niemcy i mogłyby, gdyby się okazało, że jednak pod bazyliką niczego nie ma, no to Hitler mógłby to wykorzystać w oczywisty sposób przeciwko papieżowi i przeciwko Kościołowi katolickiemu. I stąd jest ta niezwykła historia tych badań, które początkowo były prowadzone w taki półtajny sposób, później, kiedy już w latach 50. po II wojnie światowej Pius XII ogłosił, że znaleziono grób i że znaleziono kości, ale następnie zaczął się bardzo ostry spór dotyczący tego, czy faktycznie te kości, które tam znaleziono, to były kości świętego Piotra. To jest historia absolutnie fascynująca, gdzie zderzają się ze sobą pragnienie poszukiwania prawdy, ludzkie emocje, ambicje, aż tak naprawdę do lat całkiem niedawnych, bo roku 2013, kiedy papież Franciszek ogłosił, że te kości się tam znajdują i ci, którzy odwiedzają Rzym i zeszli tych kilkadziesiąt metrów poniżej, jest taka możliwość, jest to zwykle kilku lub kilkunastoosobowa grupa Polaków, oczywiście są ludzie z różnych narodów, z różnych państw, no mogli zobaczyć to, co wykopali archeologowie w latach 40., tą niezwykłą nekropolię i jej główny element, czyli szczelinę z znajdującymi się tam kośćmi świętego Piotra, relikwiami świętego Piotra, no i całe to otoczenie.
Jednak, panie redaktorze, to co mnie bardzo zastanowiło w tym, co pan powiedział, to fakt, że te wykopaliska archeologiczne dokonano w czasie II wojny światowej. To jest interesujące. Dla mnie osobiście jest to bardzo interesujące.
No to jest interesujące.
Jako historyka.
Tak, to jest rzecz mało znana. To znaczy po pierwsze oczywiście powstaje pytanie, dlaczego tego nie zrobiono wcześniej? Z różnych powodów, ja to opisuję w książce, były zawsze jakieś powody, nazwijmy. Pamiętajmy, że od tego by w zasadzie trzeba zacząć, że jednym z głównych źródeł takiej legitymizacji władzy papieskiej było przeświadczenie, że papież jest następcą świętego Piotra. I papieże od okresu starożytnego aż przez cały okres późniejszy czerpali dużą część swojego autorytetu z tego, że oni są następcami Piotra, który zginął śmiercią męczeńską, i są biskupami Rzymu, gdzie zginęło dwóch największych i najważniejszych, można powiedzieć, apostołów chrześcijaństwa, czyli Piotr i Paweł. No to jest taka formuła, którą papieże posługiwali się bardzo wcześnie, jako ci, którzy są biskupami miasta, które dało światu dwóch największych męczenników, Piotra i Pawła. Czyli miało to wymiar nie tylko, nazwijmy to, duchowy, o tak można by było powiedzieć, czyli że ktoś jest spadkobiercą pewnego dziedzictwa i pewnej tradycji, ale też miało bardzo wyraźny wymiar polityczny, prawda? Znaczy, no, stąd, że jest się następcą Piotra i Pawła, czy jest się następcą Piotra w tym przypadku, no to papieże czerpali w ten sposób swój autorytet, swoją pozycję w kontaktach z innymi przywódcami chrześcijańskimi, z królami czy z cesarzem. To był bardzo ważny element ich władzy, ich autorytetu.
Panie redaktorze, przepraszam, że panu wejdę w słowo, bo czas nas goni. Kierując się slangiem młodzieżowym, myślę, że nie będziemy spoilerować tego filmu ani książki. <clears throat> Pomówmy chwilę o tym, jak można pana redaktora wesprzeć w powstaniu tego filmu, bo rozumiem, że scenariusz już jest napisany i zostaje tylko i wyłącznie kwestia pojechania na miejsce, uzyskania odpowiedniej zgody i można ruszać.
Tak.
Dobrze myślę, czy nie?
Tak, no zgoda już została w sensie no, władz bazyliki, bo to chodzi o Bazylikę Świętego Piotra, żeby można było na miejscu kręcić, została wydana. Też jest oczywiście możliwość kupienia i z niej pewnie skorzystamy tych zdjęć z podziemi, bo to jest własnością oczywiście tak zwanej fabryki Świętego Piotra. No wszystkie, że tak powiem, zgody i tak dalej, no już są gotowe, więc tak naprawdę pozostają dwie rzeczy. Po pierwsze, <laughs> wyjazd do Rzymu i to będzie miało miejsce w przyszłym tygodniu, gdzie razem zabieram ze sobą taką ekipę filmową, no a następnie oczywiście zmontowanie, przygotowanie tych wszystkich zdjęć i ułożenie w tę historię, która, mówię, będzie się, że tak powiem, przenikała się, będzie starożytność ze współczesnością. Starożytność, czyli historia, i współczesność, czyli te współczesne badania. A wesprzeć można w sposób bardzo prosty, znajdując na zrzutce.pl Informacji wystarczy wpisać Grób Rybaka, no i tam jest podane konto, tam jest podana informacja. Informacja jest też podana na portalu dorzeczy.pl i ci, którzy chcą, więc no, wszystkie te pieniądze, że tak powiem, zostaną przeznaczone dokładnie na to, o czym tutaj żeśmy mówili, na produkcję filmu i na jego, że tak powiem, rozpowszechnienie. On się pokaże.
To panie redaktorze, ja ze swojej strony również przyłączę się do tego apelu i również powiem do moich widzów i zaapeluję, wspierajcie pana redaktora na zrzutce. Myślę, że w opisie tego filmu na pewno taka informacja się pojawi. Prywatnie dodam, że jeżeli film będzie tak dobry jak książki pana redaktora, to warto naprawdę chociaż tą nawet symboliczną złotówkę wpłacić w formie <clears throat> cegiełki. Jednak panie redaktorze, pan też zwrócił się do czytelników pana portalu z takim apelem, w którym mówił pan wprost, dlaczego lewicowe media nie chcą dostrzec grobu świętego Piotra, który znajduje się bezpośrednio pod bazyliką świętego Piotra. Kto chce to zrozumieć, proszę, by wsparł produkcję filmu Grób Rybaka. Jednak, ale dlaczego tylko i wyłącznie lewicowe media? Wydaje mi się, że bardzo wiele osób wierzących, praktykujących, ale również tych określających siebie jako prawicowcy czy konserwatyści również mają problem z tym grobem świętego Piotra. Wydaje mi się, że ten film paradoksalnie jest uniwersalny dla wszystkich, nie tylko określonej grupy poglądowej.
Tak, to nie wiem, czy wszyscy mają z tym kłopoty. Mam nadzieję, że to nie jest aż tak rozpowszechnione <laughs> zjawisko, jak pan redaktor mówi, ale z pewnością
Ja przyznam się panu, ja nie wiedziałem, że odkrycia dokonano w czasie II wojny światowej. Przyznaję się do tego.
tak, i tam jest też taka fascynująca historia, która pokazuje, skąd były pieniądze na prowadzenie tych badań, bo w tym uczestniczył taki wielki, że tak powiem, jakby go określić, no, właściciel pól naftowych ze Stanów Zjednoczonych. Wszystko to było robione w tajemnicy. Jednym z głównych osób, które to organizowały, był człowiek, który był również zamieszany w przygotowanie zamachu na Hitlera. To jest naprawdę absolutnie nieprawdopodobna <laughs> historia, która w Polsce, i ja też powiem tak, jak ja na nią trafiłem kilka lat temu, pierwszy raz w takiej książce takiej włoskiej autorki, byłem zszokowany, że nikt o tym w Polsce nie napisał, nikt na to nie zwracał uwagi. Tak pomyślałem potem, jak badałem, teraz ta lewicowość, skąd się to bierze? No niestety bierze się to też z takiej niechęci Kościoła katolickiego, tego Kościoła, jaki obecnie obserwujemy w jego wersji, nazwijmy to już pozoborowej, do tego, żeby mówić to, o czym mówił wcześniej, że papieże są następcami świętego Piotra, że mają ten specjalny autorytet. To wszystko jest, że tak powiem, schowane na ołtarzu poprawności politycznej, ekumenizmu, spotkań dialogicznych, międzyreligijnych. Jak mówię, do tego stopnia, że nawet specjalnie ta informacja o tym, że te badania były prowadzone, że to odkryto, w jaki sposób to odkryto, na czym polegał spór, że to do ludzi praktycznie nie dociera.
Jak to była ważna, ważna sprawa. Więc myślę, że niestety ten element, a do tego jeszcze dochodzi, stąd te lewicowe media, że bardzo często można znaleźć w takim przekazie, ja pokazuję to w książce, na przykład w książce Rudolfa Augsteina, nieżyjącego już wieloletniego wydawcy pisma Spiegel, albo Channel 4, to jest część w tej chwili kontrolowana przez BBC. No takie filmy dokumentalne, które często na Zachodzie są produkowane, no to tam jest cała masa wątpliwości. A czy w ogóle święty Piotr do tego Rzymu dotarł, a co my to wiemy, a to jest, nie mamy dowodów, bo to zależy, co rozumiem przez dowód. Jeśli przez dowód rozumiemy to, że mamy DNA świętego Piotra i mamy kości i porównujemy te DNA, to oczywiście takiego dowodu nie mamy. Ale takiego dowodu nie mamy bardzo często i nigdy nie będziemy mieli, jeśli chodzi o sprawy historyczne. Natomiast jeśli układamy pewną mozaikę faktów, patrzymy na pewne prawdopodobieństwo, łączymy przekazy historyczne, przekazy zapisane w książkach, w zwojach wtedy, prawda? Nie było książek, tylko później były tam, czyli spisywano to na zwojach, na inskrypcjach, patrzymy na przekaz wspólnoty chrześcijańskiej, na wiedzę naszą na temat archeologii, to dopiero wtedy widzimy, że obecność zarówno zwłok czy ciała świętego Piotra, jego relikwii w tym miejscu jest najbardziej oczywistą i najbardziej prawdopodobną odpowiedzią. Zresztą to samo dotyczy też grobu świętego Pawła. Tutaj akurat dysponujemy jedną rzeczą, która została przeprowadzona, mianowicie kości świętego Pawła, czy relikwie świętego Pawła zostały poddane w 2016 roku. Wcześniej, w latach 2000, w 2008 czy 2009 roku zostały zbadane przez jeszcze Benedykta XVI i odkryto, że są to kości należące do mężczyzny z I wieku po Chrystusie. Takie rzeczy można zbadać metodą węgla C14, czyli mamy do czynienia przynajmniej z bardzo dużym. Oczywiście ktoś powie, ale skąd wiemy, że to na pewno było ciało świętego, że to są kości świętego Pawła, a nie kogoś innego, prawda? No i tutaj dochodzą następne rzeczy. Widzimy, czy dane miejsce było zachowywane cały czas, jakby to powiedzieć, w spokoju, czy była tam ingerencja zewnętrzna, jak wyglądało to ten pochówek. No na przykład charakterystyczną rzeczą dla kości świętego Piotra jest to, że one są przebarwione, a przebarwienie pochodzi stąd, że zostały najprawdopodobniej otoczone suknem, purpurą w czasach, kiedy były złożone jeszcze raz w tym miejscu na początku IV wieku.
W drugiej części programu paradoksalnie będziemy bardzo nawiązywać do tej pierwszej części naszej rozmowy. Chciałem pana redaktora spytać, w jakiej obecnie kondycji jest Kościół katolicki, jak pan redaktor mógłby go ocenić?
Myślę, że ja nie powiem nic specjalnie odkrywczego. Każdy może sobie sam zobaczyć, w jakiej kondycji jest Kościół katolicki w czasie ostatniego pontyfikatu papieża Franciszka, które ja oceniam bardzo, bardzo negatywnie, do tego stopnia, że mam wrażenie często, że stopni chaosu, kryzysu, zamieszania osiągnął tak daleko idący, ma taki wymiar, że aż trudno powiedzieć, w jakim miejscu my się znajdujemy. To jest oczywiście całkowicie sprzeczne z tym, czego czy jaką rolę papież powinien pełnić. Przypomnę, że papież powinien pełnić taką rolę, jaka mu została przepisana w Nowym Testamencie, a więc powinien być tym, który umacnia w wierze pozostałych. No, wiele działań, gestów, słów obecnego papieża z pewnością nikogo w wierze nie utwierdza, tak sądzę, tylko raczej tę wiarę naraża na bardzo duże problemy i wyzwania. I to niestety jest proces, który nie tylko, że nie skończył się, nie jest to jakaś przejściowy problem, ale on jest problemem coraz, coraz większym, coraz bardziej narastającym. Stąd narastające podziały w obrębie również hierarchii katolickiej, spory i tak dalej, i tak dalej. No, jest to ogromne, myślę, że to jest ogromny problem dla wielu katolików, to jak wygląda obecny pontyfikat.
No myślę, że to jest dobrze pan redaktor powiedział, chociaż bardzo delikatnie. Myślę, że nie ma sensu wymieniać wszystkich, nazwijmy to delikatnie, błędów Ojca Świętego. Ja doskonale jeszcze pamiętam, jak pan redaktor w mojej poprzedniej pracy w sensie PL prowadził magazyn katolicki W Wierze z redaktorem Markiem Miśko. Komentowaliście to, co wyczynia papież Franciszek. Zostawmy go na razie. Nawiążę do pierwszej części naszego programu, w której rozmawialiśmy o filmie pana redaktora. To, co mnie bardzo zastanawia, dlaczego Kościół katolicki nawet tej symbolicznej złotówki nie chce panu redaktorowi dołożyć? Przecież nie oszukujmy się, jest to bardzo potężna i wpływowa instytucja. Jest to religia przede wszystkim. To chyba powinna dbać o swój PR.
No, teoretycznie ja sam się nad tym zastanawiam, szczerze mówiąc, <laughs> bo po pierwsze, no, nie jestem oczywiście osobą anonimową, tak bym powiedział. Pomysł zrobienia filmu nie jest też czymś zakamuflowanym. Tak jak mówię, książka ukazała się w roku 2019. Teoretycznie, no jak mówię, sprzedaje się, czy sprzedawała się, no jak mówię, chwilowo zniknęła, ale pojawi się znowu. No i na tyle dobrze, jak zresztą inne moje książki, że no jest to wiedza o tym, że taka książka istnieje, jest wiedzą, myślę, że dosyć powszechną. Ale ja myślę, że niestety to wynika trochę z tego, że mamy do czynienia w Polsce z czymś, co można by nazwać bardzo rozbudowanym tak zwanym oficjalnym katolicyzmem. Ze względu na to, że jak sam pan redaktor zauważył, również w programach z Markiem Miśko, w czasie programu Wierzę, no nie ukrywałem, co myślę na temat obecnego pontyfikatu, nawet jeśli pan redaktor uważa, że to jest łagodne, <laughs> to myślę, że to odpowiada prawdzie, o tak to powiem delikatnie, no to w stosunku do takich osób, te oficjalne, czy te oficjalne struktury kościelne zachowują daleko idącą, że tak powiem, wstrzemięźliwość i ostrożność. A nuż bowiem coś się wydarzy, prawda, i ktoś zobaczy, co ten ktoś mówi na temat papieża. No ale przykro mi to powiedzieć, zaczynając od samego początku, czyli tak zwana polityka, czyli te sprawy nazwijmy je polityczne, jeśli chodzi o papieża. Sprawy polityczne, czyli to oszalałe wręcz dążenie do wspierania imigracji na każdy możliwy sposób. No, przypomnę, że od tego się tak naprawdę zaczęło, kiedy papież Franciszek tak jednoznacznie wzywał do otwierania granic Europy, do przyjmowania imigrantów jak leci, do braku jakiejkolwiek roztropności rozsądku w tych sprawach. I to był początek, no ale to nie był koniec. Następnie coraz większe zaangażowanie na rzecz tego, co można by nazwać realizacją projektu z Davos, czyli jednego rządu światowego. Następnie bardzo mocne zaangażowanie na rzecz tak zwanej religii klimatyzmu, już z pisma, już z prawda, Laudato Si i innymi jego encyklikami. Ja zresztą komentowałem w tygodniku Do Rzeczy, właściwie na portalu Do Rzeczy. Nawet nie wiedziałem, do jakiego stopnia to szaleństwo jest wielkie, bo tam z jednym z ostatnich dokumentów wydanych przez papieża Franciszka są jakieś wzory matematyczne. Z tych wzorów <laughs> matematycznych wygląda, że jak zmniejszy się temperatura Ziemi o pół tam, nie wiem, stopnia albo jeden stopień, to uratowane zostaną jakieś tam gatunki albo coś. Znaczy, powiem tak, moim zdaniem tych tekstów nikt normalny nie czyta, bo gdyby czytał, no to zwrócił uwagę, że to mamy do czynienia z jakimś absurdalnym kompletnie przekroczeniem swoich kompetencji. No, ja na przykład kompletnie nie znam się, nie wiem, na silnikach samochodowych i niech pan redaktor sobie wyobrazi, że na przykład zamiast pisać książki na temat historii teologii, postanowiłbym wydać dokument na temat tego, jakie oleje są najlepsze do silników samochodowych i powiedziałbym, że wszystkie
W papamobile, że tak złośliwie powiem. Jakie oleje silnikowe są najlepsze w papamobile?
No tak, i powiedziałbym, proszę pana, to jak pan nie zastosuje tam, nie wiem, takiego oleju, czy jakiegoś innego oleju, to samochód stanie.
No.
Jak samochód stanie, to tam efektem będzie wydzielenie takiego lub innego CO2 i ten CO2, jeśli to będzie tu, to przecież pan by uznał, że kompletnie, no, jakby to powiedzieć, straciłem <laughs> kontakt z rzeczywistością.
Ale panie redaktorze, a może to po prostu wynika z tego, że <clears throat> głowy Kościoła katolickiego w pewnym momencie swojego życia uznały, że trzeba zrobić, żeby ten Kościół katolicki był fajny i dla wszystkich. Ja przepraszam, że teraz to, co powiem, może te porównanie, które zastosuję, będzie bardzo nie na miejscu, ale jak wchodzę na pewnego rodzaju portal i widzę, że ktoś coś napisał o wojsku, to już wiem, że to taka słynna para dziennikarzy, którzy zawsze opluwają polskie wojsko. Natomiast jak widzę, że jest jakaś uroczystość, w której Kościół katolicki ma brać udział, to wiem, że tam będzie arcybiskup Ryś. Żeby było fajnie.
No, jeśli chodzi o arcybiskupa Rysia, to też jest rzecz mało znana w Polsce. Znaczy, to jest też bardzo ciekawe. Książka wyszła w 2023 roku, książka Chrześcijanie i Żydzi, napisana przez arcybiskupa Rysia i nawet mam wrażenie, że była na liście bestsellerów i co więcej, mam wrażenie, że jestem chyba, przynajmniej nie, być może nie, znaczy ja przynajmniej nie spotkałem, może się mylę, ale nie zauważyłem, żeby ktokolwiek zwrócił uwagę na jedną z fundamentalnych tez tej książki, która mówi o tym, że chrześcijaństwo było koniecznym warunkiem Holokaustu. Bo tę tezę stawia arcybiskup Ryś w swojej książce, która później udowadnia, uzasadnia na różne przedziwne sposoby, między innymi próbując uzasadnić tezę, że również Polacy są współodpowiedzialni za Holokaust, a współodpowiedzialność polega na tym, że w dwóch kościołach na Żuławach był krzyż, który to krzyż zwyciężał z synagogą i ci, którzy ten krzyż widzieli w wieku XVI, widzieli go w wieku XX. Znaczy to są rzeczy absolutnie niebywałe. I co? No, absolutna cisza. Znaczy nie ma, mimo tego, że wydawało mi się, że jeśli chodzi przynajmniej o takie przywiązanie Polaków do własnej tradycji, do własnej tradycji narodowej, i taką odporność na ten przekaz, na ten jad holokaustiański, który wmawia nam wszystkim winę, poczucie winy i tak dalej, że Polacy są od tego jakoś wolni i pod tym względem są uodpornieni, absolutna cisza. No, ja poza sobą samym, ale mówię, nie chcę nikogo tutaj, być może są inne przykłady, ja nie znalazłem, no nikt tej książki pod tym kątem nie poddał krytyce i nie zadał bardzo prostego pytania, jakim prawem arcybiskup Ryś bierze na siebie i na swoich wszystkich wiernych i na mnie odpowiedzialność za Holokaust. No przecież to są rzeczy wręcz niesłychane, prawda? I co? I cisza, prawda? Wszyscy <laughs> zachowują się jakby to była rzecz normalna. No ale skąd się to wszystko bierze? Gdzie jest tego źródło? Moim zdaniem, o tym wielokrotnie mówiłem, opisałem to zresztą w innych swoich książkach poświęconych już Kościołowi, temu współczesnemu. Kluczem niestety błędów było to, co wydarzyło się podczas Soboru Watykańskiego II i po nim, czyli swego rodzaju takie porozumienie, albo można by powiedzieć takie dążenie do porozumienia ze światem, gdzie Kościół uznał, że on będzie służył jako instrument jednoczenia wszystkich ze wszystkimi. I To nowe postrzeganie swojej tożsamości, czyli jako taki czynnik łączący wszystkich ze wszystkimi, sprawia, że to, co było odrębne, albo to, co należało do tożsamości Kościoła katolickiego, czyli obowiązek głoszenia prawdy w porę i nie w porę, zeszedł na margines, bo w oczywisty sposób kłócił się z tą funkcją jednoczyciela. No nie można jednocześnie wszystkich ze wszystkimi jednoczyć i podtrzymywać prawdy katolickiej jako tej, która jest prawdą stałą, niezmienną i wiążącą. Albo, albo. I w związku z tym, że uznano, że ta funkcja, nazwijmy to, wynikająca z tradycji katolickiej, jest czymś, co przeszkadza w wykonywaniu funkcji tego kogoś, kto jednoczy i jest instrumentem jednoczenia ludzkości, no to w oczywisty sposób mamy do czynienia z tymi wszystkimi problemami, o których tutaj mówimy, prawda? No papież Franciszek w tym sensie, czy jego pontyfikat, ja na to patrzę jako na konsekwencję i na efekt błędów, a nie jako jakiś jednorazowy wybryk natury, o tak bym powiedział. Tak, owszem, w wielu aspektach, szczególnie jeśli na przykład rzecz dotyczy kwestii obyczajowych, przede wszystkim ostatni pomysł papieża Franciszka, czyli Fiducia Supplicans, dokument, który pozwala na błogosławienie par homoseksualnych, w oczywisty sposób to jest radykalne przekroczenie tego wszystkiego, co było wcześniej, ale wpisuje się doskonale w pewien rodzaj przekraczania, czy pewien rodzaj nowości, który w Kościele już zaczął się pojawiać w latach 60. XX wieku. I to, co papież Franciszek robi, że tak powiem, na polu szaleństw ideologicznych i szaleństw obyczajowych, wcześniej już się pojawiało w kontekście dialogu międzyreligijnego, w kontekście całkowicie nowego podejścia do judaizmu. No, czyli w związku z tym możemy powiedzieć tak, papież przeniósł tylko na to pole powszechnie już teraz dostrzegane przez ludzi wszystkie te błędy, które już wcześniej zadomowiły się w Kościele w innych sprawach.
Moim Państwa gościem był redaktor naczelny Do Rzeczy, pan Paweł Lisicki. Jeszcze raz bardzo panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.